Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, ze mną oczywiście nie kto inny, ja zawsze mówię nie kto inny. No ale Dudek, siema.
Nie ma.
A my lecimy, kurde, po belki. Przed chwilą zakończyliśmy sobie tamten odcinek. Teraz lecimy po beleczki. Kurde, 60 znowu w akcji. Koguta odpal. <laughs> Ty nie odpalisz, bo ja zawsze, zawsze odpalam, a on nigdy. Nie wiem czemu.
Nie wiem, bo dla mnie to bezsensowne trochę, no.
Ja tam zawsze koguta odpalam.
Nie wiozę takiego ładunku, co zasłania całkowicie.
Ojej, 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 tutaj by mogłaby być fosa. Rów, no. Ile tu jest belek? 3. Tak? Czy 4?
I tam trzy. To i tak się na raz pewno nie zabierzemy.
No pewnie nie.
Czy na dół, dwie na górę, to stamtąd weźmiesz jedną natura i...
No, pewnie tak. No żeby jakoś się ustawił.
Nie ustawił, ja kiedyś próbowałem, to nie da się.
Ale może lekko przecież być krzywo. Nie może?
Ale ty tu chcesz po dwie?
No, przecież mogła być krzywo.
To spójrz, ile tu jest miejsca.
No, a mogłaby być krzywo przecież.
No ale jaki w tym sens? To się i tak tam musielibyśmy drugi raz jechać.
A no to tam, tak czy siak jedziemy drugi raz.
No to ci się zmieści, tylko jedno na natura weźmiesz i...
No. Możesz trochę podjechać.
No właśnie. Chciałem pasy zapiąć, ale pasów nie ma.
To pchnij ją tam do tyłu.
Czekaj.
O dobra, to...
No kurna, zabiłby. O Boże.
Dobra, to stój w miejscu. Ja sobie, ty musisz podjeżdżać. Dobra. Jeszcze jedna. Jesteśmy w domu. I tamte jeszcze dwie, trzy. To myślisz, wejdzie? Wejdzie, musi wejść. Czekaj, pchnę. O, dobra.
Tutaj muszę na samym dole chwycić ją.
Urna się przestawiły, dziady.
Ło! Z siły masz.
Zaraz spadnie ona. Do siebie ją pociągnij trochę.
No spadnie. <laughs> No, na pewno.
No, jakby w zakręt wleciał z taką belką, to...
No dobra, ale nikt
Tak czy siak by spadła, no dobra, ale...
tutaj zakręty chyba wlatywać nie chce. Weź się, szarpnij. No dobra, bo ona się nie ułoży.
Nie łoż.
Dobra, jedź. Powoli. Czekaj, to sobie przyjadę. I tak szybciej nie pojedziesz. Wy uważaj tu. Czekaj.
Ale mi się gorąco zrobiło, człowieku.
Dasz radę jakoś? Ci mówię powoli, a ten cały gaz, kurde, przez fosę.
Czekaj, no jadę pomału. 15. 15 na godzinę mam włączone.
Ja coś się wystraszyłem, nie?
Dobra, jadę.
Ale one już były na krańcu.
Wygniotę nic nie. Ale że one wróciły na miejsce, to jest po prostu...
No. Dobrze, bo przynajmniej nie trzeba byłoby się znowu pieprzyć z tym.
No Jezu.
A tam też jest 4, 5. No to tobie wejdzie prawie. <laughs> Kurde, no. Ciekawie się zrobiło. A tutaj możesz cisnąć, nie? Na prostej.
Ja wolę pomalutku jednak.
A co, na prostej się boisz?
Nie, tylko tu wjechać w ten mostek.
No, no.
Bo tu też jest dołek. Dobra, z 28 to też pocisnę.
Poszedł. Jak wściekły. Czekaj, ta 60 to będzie przeszkadzać, szybko ją przestawić. O jest, jeszcze pająk.
Teraz delikatnie trzeba wyhamować.
Gdzie ty jesteś? Już na gospodarce, czy?
Uwaga! Patrzę. Silnikiem.
Jak to będziemy kładzie? Pionowo czy poziomo? Tak należąco czy na pionowo?
Leżąco chyba. Lepiej brać potem już będzie.
Też racja.
Patrz, na styk kołem przed nim do ściany, żeby podjechał.
Może tu lekko... A nie, nie trzeba chyba. Jezus Maria, ci powiem, że ostro się tam zrobiło na tym przejeździe. Kurde, dreszczyk emocji. <laughs> 60 daje radę. Panie. Patrz, jak szybciutko chodzi hydraulika. Nie taki złom.
Trzy naraz wziąłeś.
Panie, to tak, to nie chyba nie wolno. Weź ją tutaj wyrównaj, dobra? Nie, nie wejdzie trzecia. No, będzie trzeba tu jakoś wyżej ją dać. Ty spróbuję dwie zrobić, podnieść. Jak myślisz, uda się? Z ciekawości.
Nie wiem, czy jest sens katować tego.
Z ciekawości, tak tylko z ciekawości.
Się rozleci zaraz.
To pierwszy i ostatni raz w życiu tak zrobię. Albo czekaj.
Podnieść to podniesie, no też.
O! A to takie katowanie, że ona tak się podnosi, wiesz. Także podnosi. O Jezus Maria, co za... Ja to niedobry człowiek jestem dla tego traktora. Patrz, jak ona powoli podnosi do góry. Czekaj, o Jezu. Jezu, jeszcze trochę.
Nie, jeszcze, dawaj.
Znaczy, żeby podnieść.
Dobra, stawiaj, stawiaj, stawiaj. Jeszcze, dobra, stój. Stawiaj.
Ile ich jest? 5, 6. No i ty już tam jedź się, nie przejmuj nią nawet.
12 krów to jeszcze starczy, jeszcze drugi pokos to.
Możesz je podopychać, jak tam zajedziesz, to możesz... Jak są jakieś blisko, to możesz blisko, żeby, wiesz, przypchnąć je, przytoczyć.
Jedną to bez problemu podnosi. Weszło, tak jak trzeba. No tam będzie zaraz, a ja sam zajadę tym złomkiem. Ty już tam chyba jesteś.
No, na ulicę dopiero wyjeżdżam.
Aha. Bo ty tędy pojechałeś. Takie cwane. I tak będę pierwszy. <laughs>
Jeszcze zobaczymy, ty.
Popatrz. No zobacz, no nie oszukujmy się. Mamy 50% szans, ale ja będę pierwszy jednak. No. Ale chociaż... Kurde, 60, jedź, że to 30 chociaż. Ty, popatrz, wyruchasz mnie.
Wyrażaj się.
No popatrz. Znaczy mógłbym być pierwszy, no ale pasuje. To nie będę się wpieprzał, nie?
Cię wyprzedził. No chociaż na takim silniku to...
Nie, przejechałbym. Przejechałbym, zdążyłbym, tylko nie chciałem też, wiesz. Pod koła wpieprzał.
No i tu tak samo jedna natura oczywiście.
No elegancko.
Dobra, ja będę stał w miejscu, nie będę jeździł, bo będę się powiedzieć.
No. Możesz się tylko dopychać, jak ci chce. Trochę przesadziłem chyba, nie? Łe!
O Boż, burtę popsuł.
Po burtach, człowieku. Burak po burtach ma. Ona ma takie dziwne te małe koła, nie? Mogliby jej większe wstawić. Jak ją produkują. Czy nie wiem, czy to... Nie, no to chyba oryginalne jeszcze. Ruskie gumy, nie? Czy już takie jakieś...
Nie, to już zakładane jakieś. Co ty robisz? Burtę urwiesz.
Ścięła trochę, widzisz? Trochę się wypadło siano.
No to sypmy to.
No.
Nie, dobrze, wejdą wszystkie na przyczepę.
No, to było 5. A i tak wezmę jednego na natura. Bo ten... Bo szybciej. Po co się chłostać? Jezu, ja to też tak... Już chyba pijany jestem. <laughs> No, możesz podjechać w sumie tam. No, może ci ją i ciśnie, nie? Na gospodarstwo. Ojej. Powolutku. Tak, nie? Czy do tyłu jeszcze?
Do tyłu.
Jeszcze?
Dobra, chodź.
No, a to ty już jedź, nie? A ja tutaj jeszcze. To jest! 6, 6, 12, 11 belek. No to tak jak myślałem. Czekajcie. Tu nabić ją konkretniej. Ty się też chyba nie śpiesz, nie? Po tym wyjeździe to wiesz, że różnie może być. Którędy jedziesz? Dróżką?
Drogą. Drogą.
A no w sumie.
Pomału sobie zajadę.
Z dróżką jakbyś jechał, to też w sumie. Co za problem? Znaczy jak chcesz, no to tam nawet lepiej, bo szybciej zajadę. Kierunkowskazy działają w ogóle w tym? Działają. No dobra, jadę za tobą, co będę? Eskorta. Tak trochę... O, przyspieszę. No jak mnie zostawia w tyle, widzowie, co tu się dzieje? No. Ile ty tam jedziesz? 30?
No.
No to tyle by mogła 60 jechać, te 30 to już by mogła. Uwaga, bo teraz będzie zakręt. Kierunkowskaz już od razu, bo tutaj tak sygnalizować, że będzie skręcane. Coś tam jedzie z dala.
O Jezus, ale tutaj... Ile tam jedziesz teraz? 4 dychy?
No też 30.
Nie wierzę ci, że tak szybko, a no w sumie możliwe. No i zajechali bezpiecznie. I ja jeszcze nie wiadomo. <laughs> Wszystko się może zmienić jeszcze. Tutaj ją wrzucimy. Dobra. Za parę lat. Może...
Jezu. Tu jeszcze jedno daj.
Może się wystraszyłem. No, jedno, jedno. Oj, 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 oj. Czekaj. Dobra. Dobra, czym? Weź może ten taśmówkę gdzieś odepnij. Tu, gdzie prasa stoi, albo obok.
Jak coś mówię? Przewracarkę.
No dobra, ale taśmówkę też możesz tam przestawić, nie? Dobra, do końca. No, a tutaj pchnąć. Dobra, niech siedzi. Będzie tych belek trochę. Znowu weźmiemy tak. Trochę męczę tą 60, no ale dobra. Tak i tak i tak ona już na wykończeniu to.
O jest, to jest zmęczenie jej, no ale... Ale siano też nie zjadł, to suche wyschło. Jak słoma, jest lżejsze. Bym powiedział.
5 godzin wyschło na pewno.
Co?
5 godzin wyschło na pewno.
Jak 5? Więcej. Jakie 5? Od 6. Od 7 zaczęliśmy. Było przewrócone.
I to ile? Ile było?
No to 9, 7, 8 godzin.
Ale od prasowania licz. Nie licz teraz, teraz
No ale co miało być prasowanie?
No, dopóki sprasowane nie zostało. Dotąd licz.
No ale sprasowane też przeschnie. Jak stoi.
W belce no to może ewentualnie odparować, ale raczej nie przeschnie.
A suchutkie było przecież, że żeśmy zbierali. Dobra. Gasimy. I się żegnamy. Jak widzicie, no elegancko, odcineczek minął 20 minut. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!